Objawienia Woli Bożej Elżbieta Gas. Na jednej gałęzi. Na jednej gałęzi kruk z wroną siedzi i do ciemnej strony swojej przyciąga ciemne, takie same duchy jak one. Tylko zwie się Sroka. Wszystkie trzy krzyczą razem: dawaj sreberko, to ja ci dam mój ciemny ogon, co do mnie jest przyczepiony. Siedzą, skrzeczą, ciemne formy wzmacniają i przeciwko prawdzie wystąpić próbują. Ale od razu w nos cios otrzymują i ze złości jak bańka mydlana pryskają. Za blisko ziemi już tylko leżą, nawet pełzać już bez potrafienia są. Ciemne oparcie upadło. W świetle dla takiej ciemnej gawiedzi, bez możliwości bycia i funkcjonowania, trzeba rozdeptać jak najgorszego robala.